Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie. Kolejny odcinek podcastu Handlowca, zapraszam. Dzisiaj porozmawiamy o nieco innej kwestii, jeśli chodzi o pieniądze. Ostatnio mówiłem o inwestycjach, więc jeśli nie widzieliście tego odcinka, polecam sobie zobaczyć. Omawiam w nim pięć takich najgorszych, można powiedzieć w cudzysłowie, inwestycji, na których łącznie straciłem ponad trzydzieści tysięcy złotych. Myślę, że spokojnie było tego więcej. Tak po odcinku do mnie dotarło, ale to i tak fajnie tam zostało zebrane, więc, więc bardzo, bardzo polecam obejrzeć. Dzisiaj podejdziemy do tematu pieniędzy z nieco innej strony. Jeśli chodzi o kredyty, jest tutaj kilka fajnych, ciekawych zagadnień. Nie tylko jeśli chodzi o takie kredyty w banku, ale do tego zaraz dojdziemy. Powiem kilka rzeczy, co o tym myślę, jak można to wykorzystać na swoją korzyść i tak dalej, i tak dalej, więc polecam zostać do końca. Przyda Wam się to, bo to jest taka wiedza, którą nabyłem praktycznie pracując dwa lata w banku, więc jakby nie patrzeć, takiego znajomego, że tak powiem, z banku każdy by chciał mieć. Jest to jedna z takich branż, która po prostu może, ta znajomość tych informacji może się przyczynić do wielkich oszczędności albo do przyspieszenia rozwoju, co też jest dosyć istotne. Jeśli chodzi o kredyty, to od razu powiem, że nie są złe kredyty same w sobie. Produkty kredytowe ogólnie wszystkie, pod warunkiem, że ma się wiedzę, jak z tych produktów korzystać, tak? Nie mówimy tutaj o takich sytuacjach, gdzie na przykład ktoś nie ma wyjścia i musi wziąć kredyt, nieważne jakie warunki i tak dalej. No bo wtedy wiadomo, że trzeba brać to, co jest i może się tam nawet niekoniecznie to nam opłacić, ale no może ta sytuacja nie, nie mieć innego wyjścia i wtedy jakby nie patrzeć, nawet jak to jest dla nas niekorzystne, to i tak jest spoko. Najgorsze są tak naprawdę kredyty, które idą na konsumpcję, tak? Czyli jeśli ty chcesz sobie kupić, nie wiem, samochód, chcesz sobie pojechać na wakacje, nie wiem, masz problemy ze spłatą rachunków i tak dalej, to są najgorsze problemy. Dlaczego? No bo jeśli ty już masz w tym momencie problemy i musisz wziąć kredyt, no to raczej mała jest szansa, że ta sytuacja twoja się poprawi. Na szczęście tutaj na tym kanale mówimy głównie o zarabianiu dodatkowych pieniędzy właśnie za pomocą Vinted, więc jeśli ktoś taki kredyt ma, to na spokojnie może go sobie spłacić wcześniej i otrzymać jeszcze zwrot, ale o tym też za chwilę powiem. Generalnie jeśli chodzi o takie kredyty, to warto pamiętać, że są dwa takie podstawowe koszty, jeśli chodzi o kredyt, czyli jest oprocentowanie kredytu i jest prowizja za udzielenie kredytu. Bardzo często tą prowizję w bankach, czy, czy konsultanci, czy u siebie w aplikacji, czy tam na stronie banku można obniżyć poprzez różnego rodzaju kody i tak dalej, więc o takich rzeczach również polecam pomyśleć. Natomiast jeśli chodzi o taką prowizję, pamiętajcie, że jeśli spłacilibyście wcześniej kredyt, to tą prowizję otrzymujecie z powrotem w takiej samej jakby części proporcjonalnie do okresu spłaty, tak? Czyli jeśli powiedzmy, nie wiem, bierzesz kredyt na sto miesięcy i spłacisz go w dziewięćdziesiąt, w dziesięć miesięcy, to otrzymujesz dziewięćdziesiąt procent tej prowizji, którą zapłaciłeś na początku, tak? Więc to jest fajny taki mechanizm, który pozwala na to, żeby na przykład wziąć sobie jakiś kredyt, a nie zapłacić za niego dużo. Więc to jest taka fajna sprawa, jeśli chodzi o ten koszt kredytu. Jeśli idziecie do placówki i tak dalej, warto się zapytać, jakieś kody, coś popatrzeć, bo to też można tą prowizję w taki sposób obniżyć. Natomiast jeśli się nie da jej obniżyć, to tragedii nie ma, bo, no bo ten zwrot jakby dostaniecie pod warunkiem, że spłacicie ten kredyt wcześniej. Kolejna sprawa to jest właśnie oprocentowanie. Ludzie nie wiedzą, że... Ludzie myślą tak, że wezmą na krócej kredyt, to zapłacą mniej, a to tak nie działa. Właśnie działa to odwrotnie, tylko że właśnie trzeba pomyśleć. Jakbyście sobie wzięli jakieś wykazy kredytowe, czy jak będziecie się zastanawiać na ten temat, czy będziecie potrzebować i będziecie sobie już patrzeć jakieś symulacje i tak dalej, to miejcie na uwadze to, że warto brać dłuższy okres kredytowania, najlepiej jak najdłuższy jaki jest. Dlaczego? Bo zazwyczaj rata dzieli się w połowie na ratę kapitałową i ratę odsetkową. To się płaci po prostu w ramach jednej raty, natomiast jak jest harmonogram, to po prostu to jest tak wyszczególnione. I teraz tak, jeśli my bierzemy krótki okres kredytowania z myślą, że będziemy płacić mniej, to pamiętajcie, że na przykład jeśli rata wynosi pięćset złotych, to tak pi razy drzwi, dwieście pięćdziesiąt z tego jest rata kapitałowa, dwieście pięćdziesiąt rata odsetkowa. Czyli jeśli ty weźmiesz dziesięć tysięcy kredytu, to co miesiąc, pomimo tego, że płacisz ratę pięćset złotych, to ty spłacasz z tego dwieście pięćdziesiąt złotych, tak? No bo reszta to są po prostu odsetki. Natomiast jeśli my byśmy wzięli ten sam kredyt, powiedzmy to samo dziesięć tysięcy, ale nie na przykład na dwa lata, tylko załóżmy na dziesięć lat, no to wtedy ta rata jest dużo, dużo mniejsza. Załóżmy, że ona wynosi wtedy sto złotych. Więc jeśli my płacimy sto złotych raty, no to pięćdziesiąt złotych z tego to jest rata kapitałowa i pięćdziesiąt odsetkowa. I o co chodzi? Chodzi o to, że jeśli ty bierzesz kredyt na dwa lata i spłacasz go w dwa lata, to płacisz tak naprawdę wszystkie koszty kredytu. Natomiast jeśli ty weźmiesz kredyt na dziesięć lat, a spłacisz go w dwa lata, czyli ten sam okres, czyli po prostu będziesz sobie nadpłacać, to nie dość, że dostaniesz zwrot prowizji, w tamtym przypadku byś go nie dostał, no bo kredyt został całkowicie spłacony zgodnie z harmonogramem, przez co nie ma podstaw do zwrotu prowizji. Więc tutaj pierwsza opcja właśnie wydłużyć sobie okres kredytowania po to, żeby odzyskać prowizję przy nadpłatach, a druga sprawa jest taka, że to oprocentowanie, tak jakby koszty całkowite kredytu nam rosną, tak? No bo na symulacji widzimy, że ten kredyt jest na dziesięć lat, wiadomo, tam odsetki się będą naliczać i tak dalej, i tak dalej. Natomiast jakbyśmy siedli z kartką i z długopisem i zaczęli sobie obliczać, ile nam te odsetki wyjdą, To w takim rozrachunku, jeśli byśmy ten kredyt wzięli na dziesięć lat, a spłacili go w dwa lata, to ten kredyt byłby chyba z pięć albo nawet dziesięć razy tańszy niż ten kredyt wzięty na dwa lata i spłacony na dwa lata. Więc tutaj okres kredytowania bardzo ważne jest, żeby sobie wydłużyć, wtedy mamy więcej, więcej czasu. I dlaczego ja to mówię? Mówię to dlatego, bo właśnie są różne kredyty, które można sobie brać w celu przyspieszenia chociażby swojego rozwoju. Ja Wam powiem na swoim przykładzie, bo w tym roku w wakacje miałem kilka takich fajnych, ciekawych inwestycji, kilka zakupów, które po prostu chciałem kupić. Zarówno jeśli chodzi o towar, zarówno jeśli chodzi o jakieś tam, powiedzmy, yy, jakieś takie inwestycje moje dotyczące moich platform i moich produktów i przyszłych współprac i po prostu potrzebowałem gotówki dodatkowej, prawda? I właśnie w taki sposób sobie zadziałałem, że stwierdziłem, dobra, dlaczego ja mam teraz nie korzystać z tych wszystkich rzeczy, które wiem, że mi się zwrócą? Zamiast tego po prostu pomyślałem tak, dobra, biorę sobie po prostu kredyt, żeby w tym momencie skorzystać z tych pieniędzy, które mam, rozkładam sobie go na maksymalną ilość rat. Prowizję obniżyłem ile tam się dało w danym momencie, bo to i tak nie jest zależne od nas z reguły, tylko od obecnej sytuacji, która gdzieś tam jest na rynku, jeśli chodzi o banki. Natomiast do czego zmierzam? Wziąłem sobie ten kredyt, pokupowałem to, co miałem kupić, zapłaciłem to, co miałem zapłacić i wziąłem sobie po prostu ten kredyt. W następnych miesiącach bardzo szybko udało mi się go oczywiście spłacić z tych inwestycji i po prostu z moich dochodów, które co miesiąc jakby generuję. Natomiast sam kredyt, pomimo tego, że wziąłem tego kredytu tam chyba dwanaście tysięcy, wyszedł mnie około trzysta złotych, jeśli chodzi o koszty. Więc nie jest to dużo. Tak jakby pożyczyć dziesięć tysięcy złotych za powiedzmy sto, dwieście, trzysta złotych to jest naprawdę niewiele. Już nie mówię nawet o takiej sytuacji, że jak ktoś potrzebuje na przykład dzisiaj, a może oddać na przykład za dwa tygodnie, to wtedy w ogóle ten koszt kredytu to jest nawet, nie wiem, pięćdziesiąt złotych. Więc to jest mega fajna opcja, żeby się nie blokować, a jednocześnie żeby się przyspieszyć. I ogólnie jeśli chodzi o kredyty, to właśnie tutaj ja często nawet mówię osobom, które gdzieś tam chcą działać w sprzedaży na Vinted i tak dalej, so, spoko, nie masz kasy teraz, jasne, rozumiem. Natomiast pomyśl sobie, czy możesz na przykład pożyczyć, czy od znajomych nawet na procent zero, no bo wiadomo, jak się pożyczy od rodziców czy od znajomych, to można się dogadać w zależności jakie tam są relacje. Natomiast do czego zmierzam? Zobaczcie. Jak wy, powiedzmy, pożyczylibyście w tym momencie tysiąc złotych, nieważne czy tam od rodziny, czy z banku, ja szczerze mówiąc wolałbym z banku, bo właśnie mając to wiedzę, mając te umiejętności, znając te wszystkie zasady, jeśli chodzi o bankowość, nie zapłaciłbym dużo, a jeśli chodzi o taką małą kwotę jak tysiąc złotych, No to tutaj już w ogóle nie ma co mówić o jakichś kosztach, bo te koszty są praktycznie zerowe. Natomiast zobaczcie, jak ten tysiąc złotych może zmienić waszą sytuację. Za, załóżmy za czterysta złotych kupujecie ode mnie e-booki, za trzysta złotych kupujecie sprzęt i za trzysta złotych kupujecie towar. Macie wiedzę, macie sprzęt, macie towar. I tak naprawdę kredyt tysiąc złotych, który nie jest jakimś większym problemem. I wy nie, nie, nie biorąc tego kredytu, tak naprawdę powoli, powoli, powoli być może rośniecie, tak, dokupujecie towaru, ciągle nie macie wiedzy, nie macie sprzętu i tak to ociąga się, ociąga się, tych efektów nie ma i tak i po prostu spo, spowalniacie swój rozwój. Natomiast ja biorę kredyt tysiąc złotych dzisiaj, kupuję e-booki, kupuję sprzęt, sprzęt za parę dni przyjeżdża, kupuję towar, towar za parę dni przyjeżdża i ja za tydzień pracuję z pełną parą. Zanim sprzęt i towar przyjedzie, w tym czasie na przykład nadrabiam e-booki i dzięki temu, mm, dzięki temu po prostu już wchodzę na wysokie obroty. Mogę, mam, mam dużo towaru, mam fajną wiedzę, mam y, fajną jakość, jeśli chodzi o dodatkowy sprzęt, dzięki czemu moja sprzedaż idzie dużo, dużo szybciej, tak? Bo mam wiedzę, mam narzędzia, mam więcej towaru, wszystko to się przekłada na zwiększenie sprzedaży, więc nie ma opcji, żeby tej sprzedaży po prostu więcej nie było. No i co się dzieje? Bierzesz kredyt tysiąc złotych, tak naprawdę po nawet kilku miesiącach oddajesz nie wiem ile tego kredytu, może z tysiąc sto, może maks tysiąc dwieście, co chyba raczej nie, bo już przy takich kwotach małych to raczej wątpię, może raczej tysiąc pięćdziesiąt. Całą prowizję ci praktycznie zwracają, no bo jeśli ty zapłaciłeś prowizji na przykład tysiąc złotych załóżmy, tak? Oczywiście przy takiej małej kwocie tyle nie będzie, natomiast niech to będzie tysiąc złotych na sto miesięcy, ty to spłaciłeś w dwa miesiące, więc tak naprawdę oddają ci dziewięćset osiemdziesiąt złotych załóżmy, prawda? Więc no to, to jest naprawdę groszowe sprawy, jeśli chodzi o, kre-, o, o kredyty, prawda? A jednocześnie przyspieszamy tutaj swój rozwój. Jeśli chodzi o kredyty, to warto też podkreślić, że ja jakiś czas temu wprowadziłem właśnie taką opcję zakupu moich e-booków na raty zero procent, więc można sobie zakupić e-booka firmowego, można zakupić cały pakiet Vinted Pro, czyli pakiet pięciu e-booków, można zakupić całą akademię ze skryptami, czyli takie moje dwa najważniejsze e-booki, jeśli chodzi o sprzedaż na Vinted. No i zobaczcie, dzisiaj składacie taki wniosek, załóżmy, płacicie pierwszą ratę sto złotych i dzięki temu macie już wszystkie dostępne narzędzia, tak? Macie wszystkie strategie, skrypty, informacje, sposoby, dodatkową grupę załóżmy i, i dużo, dużo tych korzyści jest. I tak naprawdę w miesiąc, zanim dojdzie do tej następnej raty, to ty prawdopodobnie już zarobisz dziesięć razy tyle, co, co wziąłeś tego kredytu praktycznie, tak? Gdzie tutaj, tutaj akurat to nie jest kredyt, tylko to jest rozłożenie na raty zero procent, no ale to też powiedzmy tak się z tym kredytem kojarzy. Więc generalnie same w sobie kredyty są dobrym i fajnym narzędziem, tylko trzeba wiedzieć, na co brać ten kredyt, prawda? Jeśli ten kredyt będzie związany z Twoją działalnością, z inwestycją w Ciebie, to na dziewięćdziesiąt dziewięć procent szybko się to zwróci i będzie to dobra decyzja. Więc jeśli to nie jest kredyt konsumpcyjny, to jest naprawdę bardzo fajna sprawa. Kolejna sprawa, są inne fajne produkty, nie tylko takie ratalne jak chociażby kredyt gotówkowy. Są różne, ro-, ro-, różnego rodzaju karty kredytowe, są kredyty odnawialne i to też jest fajna sprawa, bo można mieć tą płynność finansową, prawda? Ja na przykład miałem coś takiego, że miałem bardzo dużo wydatków i wiedziałem, że mi się to zwróci, tylko potrzebowałem poczekać na te pieniądze, bo wiecie, czasem cze- trzeba czekać, aż ktoś zapłaci i tak dalej. No i wiecie, jak jest jedna osoba, to może tak tego nie, się nie odczuwa i się o tym tak nie myśli. Ale teraz wyobraźcie sobie, że na przykład dwadzieścia albo trzydzieści osób ma wam zapłacić za tydzień, tak? No to te kwoty robią się już duże. I ja na przykład wiem, że ja za dwa tygodnie będę miał te pieniądze, ale dzisiaj ich nie mam, ale dzisiaj mi są potrzebne, więc ja sobie biorę ten kredyt, używam go tak jak potrzebuję, za dwa tygodnie dostaję kasę, spłacam ten kredyt i praktycznie nic mnie to nie kosztuje, a jednocześnie nic za to nie płacę praktycznie. No, są to dosłownie groszowe sprawy. Więc jeśli chodzi tutaj o biznes, ja tutaj bardzo, bardzo polecam, bo, bo, bo mam takie osoby, które gdzieś tam działają sobie. Są też to zazwyczaj osoby młode, które mają na przykład, nie wiem, szesnaście, siedemnaście lat. One by chciały zacząć sprzedawać na Vinted, chciałyby działać na większą skalę, ale no nie mają tych środków, prawda? Nie mają środków, yy, nawet takich, żeby kupić jakiś towar i tak dalej. No ciężko się z-, robi biznes sprzedając kilkanaście starych ubrań, prawda? No takie inwestycje jakby są potrzebne, żeby ten biznes rozwinąć, żeby rozpocząć tą działalność. Oczywiście nie jestem zwolennikiem tego, żeby ktoś w ciemno brał, nie wiem, dwadzieścia tysięcy kredytu, żeby po prostu rozpocząć biznes, bo to też nie jest tędy droga, bo to jest ryzykowne. Natomiast jeśli ty już sprzedajesz na Vinted, tak? Jarzysz mniej więcej temat, wiesz, że tutaj jestem ja i mogę ci pomóc sprzedawać więcej. Właśnie jeśli wykupisz na przykład moje e-booki, no to to jest zupełnie inna sytuacja, prawda? Bo te e-booki też są sprawdzone, skuteczne. Jest już ponad kilkaset opinii, które mówią, że te e-booki faktycznie działają, które mówią, że zwracają się w kilka dni, niektóre nawet w kilka godzin, takie jak skrypty, więc naprawdę to nie jest ryzykowny taki kredyt, prawda? Natomiast jeśli ja bym totalnie nie miał pojęcia o Vinted, o tym wszystkim, nie byłoby takiej osoby jak ja, która gdzieś tam dzieli się tymi wskazówkami i tak dalej, no to faktycznie taki kredyt mógłby być już ryzykowny, więc tutaj każda jakby taka inwestycja kredytowa jest do rozważenia. Trzeba sobie zapisać za, przeciw, jakie są szanse i tak dalej. Natomiast na siłę mówienie sobie, a nie, nie, ja nie będę tutaj nic pożyczać, nic, yy, nie brać żadnych kredytów, to też jest głupota, bo tak naprawdę zobaczcie, teraz był najlepszy okres sprzedażowy w roku. Był grudzień, był listopad, był październik i osoby, które mnie posłuchały i faktycznie wykonały taki ruch na początku właśnie tego okresu, przed tym ostatnim kwartałem tego roku, to te osoby prawdopodobnie zarobiły już kilka razy więcej, tak? Te osoby, które kupiły te e-booki u mnie na raty, zarobiły już kilka razy więcej, tak? I to jest, i to już im dało na pewno do myślenia i one już swoje zarobiły, a przecież nie skończą zarabiać, będą zarabiać cały czas. Oczywiście teraz idzie styczeń, luty, teoretycznie gorsze miesiące, ale wcale nie jest tak, że będzie jakaś tragedia i tak dalej. Dalej można zarabiać, dalej można sprzedawać, tylko trzeba wiedzieć jak. Więc jeśli na przykład nie masz wiedzy, nie masz doświadczenia, nie masz towaru, nie masz czegoś tam, to rozważ taką kwestię, bo to na pewno się e, przyda. Kolejna sprawa, jeśli już tutaj jesteśmy przy tych kredytach, to też Wam jeszcze podpowiem, że generalnie jeśli bierzecie takie kredyty, nawet małe i spłacacie je, to to jest budowanie sobie zdolności kredytowej. Co to daje? No, kolejne kredyty na przykład będą tańsze. Oczywiście, jak się bierze taki kredyt tysiąc czy dwa tysiące złotych, to nie ma to większego znaczenia, ale jak kiedyś przyjdzie czas, że będziecie chcieli wziąć jakiś kredyt hipoteczny albo jakiś większy kredyt, to wtedy po pierwsze będziecie go mogli wziąć, bo jak ktoś nie bierze kredy-, nie ma wpływów na, na rachunek bankowy, jeśli ktoś nie miał żadnych tutaj informacji w B I K u i tak dalej, no to zazwyczaj takie osoby nie mogą brać kredytów, prawda? Bo, bo nie mają tej zdolności kredytowej. Więc jeśli ty bierzesz kredyt i go spłacasz, to budujesz sobie tą zdolność kredytową. Ludzie myślą, że jak ktoś bierze kredyt, to to jest osłabienie zdolności kredytowej, a to działa wręcz przeciwnie. Czyli jeśli ty bierzesz kredyt i go spłacasz regularnie przede wszystkim, no to to jest budowanie sobie zdolności kredytowej, bo ty pokazujesz wszystkim instytucjom finansowym, że miałeś zobowiązanie, ale je spłaciłeś, czyli jesteś w porządku klientem i tak dalej, i tak dalej. I tak się właśnie buduje mm, zdolność kredytową. Ja kilka razy sobie takie kredyty brałem i powiem Wam szczerze, że zdolność kredytowa u mnie jest całkiem wysoka, jeśli jak sobie to sprawdzam. Ogólnie, jeśli nie możecie wziąć kredytu na przykład w swoim banku i tak dalej, to też polecam Wam przejść do mBanku. mBank ma mega, mega fajny mechanizm, jeśli chodzi o kredyty. Jeśli macie w mBanku konto więcej niż pół roku, możecie nawet nie mieć pracy, a kredyt i tak dostaniecie. To jest właśnie taka fajna sprawa. Oczywiście, no znowu, jak weźmiesz na głupoty, no to się udupisz. Jak weźmiesz na coś mądrego, no to jest szansa, że przyniesie ci to sporo korzyści. Natomiast samo to, że w ogóle mBank daje taką możliwość wzięcia kredytów, nawet jak nie masz pracy, i tak dalej, bo też przecież obsługiwałem osoby, które były na różnego rodzaju samych zasiłkach i tak dalej, co się nie liczy do zdolności kredytowej, ale miały konto w mBanku, dzięki czemu taki kredyt mogły, na, na taki kredyt mogły sobie e, pozwolić. Więc jest to naprawdę mega fajna sprawa i naprawdę, naprawdę polecam. Kolejna sprawa, jeśli chodzi o kredyty i tą prowizję jeszcze, to możecie sobie sprawdzić, jak obecnie wygląda wasz, wa, wasz, wa, wasze warunki, jeśli chodzi o kredyty, tak? Bo jeśli już macie jakiś kredyt, to możecie właśnie pomyśleć o nadpłacie jego i w taki sposób sobie oszczędzić, tak? Bo dostaniecie zwrot tej prowizji. Wystarczy sobie wejść w umowę, zobaczyć, na ile była miesięcy, zobaczyć, ile zostało do spłaty, ile było prowizji. Jeśli było zero procent prowizji, to to nadpłacając oszczędzasz tylko na odsetkach, tak? Więc jakby nie naliczą ci się te odsetki, natomiast jako tako mm, prowizji zwrotu nie dostaniesz. Kolejna sprawa, są takie akcje, słuchajcie, że na przykład ktoś miał kredyt w banku, załóżmy P K O, tak? Wziął sobie tam pięćdziesiąt tysięcy, zapłacił trzy tysiące prowizji. I ja patrzę, w mBanku jest prowizja zero procent, tak? Czyli biorę kredyt trzydzieści tysięcy, ale nie dopłacam tutaj ani grosza prowizji. Czyli biorę kredyt w mBanku, spłacam w, załóżmy w P K O i otrzymuję zwrotu prowizji dwa trzy tysiące, w zależności tyle, ile żeście tam mieli tej prowizji naliczonej, proporcjonalnie do okresu spłaty. Czyli po prostu jak był kredyt, załóżmy, masz prowizji dwa tysiące złotych, kredyt wziąłeś na sześćdziesiąt miesięcy, no to dzielisz dwa tysiące na sześćdziesiąt i tyle po prostu miesięcznie jakby prowizji ci pobiera. Z drugiej strony, jeśli spłacisz, no to tyle, ile miesięcy spłacisz wcześniej, tyle proporcjonalnie tej prowizji dostaniesz. Więc tutaj naprawdę takie konsolidacje też są spoko, bo jest to mądry finansowy ruch. Bierzesz kredyt w jednym banku, gdzie jest prowizja zero procent, spłacasz sobie ten kredyt w drugim banku, dzięki czemu po prostu oddają ci całą tą prowizję. I albo ci zostają na przykład dwa trzy tysiące w portfelu, albo możesz od razu nadpłacić ten nowy kredyt i będziesz miał mniejsze odsetki, krótszy okres kredytowania i tak dalej, i tak dalej. Więc naprawdę, jeśli chodzi o kredyty, tutaj jest masa fajnych możliwości, masa fajnych narzędzi, tylko trzeba po prostu korzystać z nich z głową. Trzeba mieć jakiś plan, trzeba mieć coś tam. Najgorzej jednak jest, jak ktoś po prostu gdzieś tam chce sobie kupić samochód, czy jakieś tam inne rzeczy. Wiadomo, że tych pieniędzy trzeba wydać dużo i czasami jest to jedyna opcja. Natomiast w takim przypadku yy, właśnie polecam rozglądać się za jak najniższymi prowizjami, rozkładać okres kredytowania na jak najdłuższy okres i po prostu sobie nadpłacać, bo t-, pamiętajcie, że jak rozłożymy okres kredytowania na dłuższy okres, no to raty będą mniejsze. Więc my musimy jakby sami z siebie to nadpłacać, bo rata na przykład nie będzie wynosiła pięćset złotych, tylko sto pięćdziesiąt, ale my wtedy musimy sobie to sami kontrolować. Więc tutaj jeśli ktoś nie ma silnej woli, jeśli ktoś, nie wiem, przepierdziela pieniądze, no to może być mu ciężko, tak? I potem wyjdzie, że zapłaci jeszcze więcej, no ale to już jest jego wina, bo miał nadpłacać, a nie nadpłacał. Natomiast same jakby takie możliwości, e, spoko, więc macie kilka tutaj fajnych takich tipów, które możecie wykorzystać.
Jak jesteście osobami młodszymi, to możecie podpytać rodzinę, znajomych, którzy mają możliwość pożyczyć na przykład kasę. Jeśli chcecie zacząć sprzedawać na Vinted, słuchajcie, no pożyczycie pięćset złotych załóżmy, tak? Pójdziesz za to do lumpa, kupisz dziesięć czy tam pięćdziesiąt przedmiotów, wystawisz to, sprzedasz i zaraz będziesz mieć kilka razy więcej. Więc ty dużo szybciej się rozwiniesz, dużo szybciej zaczniesz zarabiać większe pieniądze, dużo szybciej ci te pieniądze będą wpadać i jednocześnie nie będziesz tracić czasu, bo będziesz mógł sobie pozwolić od razu na zakup tego wszystkiego. Jeśli masz powyżej osiemnastu lat, możesz sobie pomyśleć właśnie o takim kredycie na przykład tysiąc, dwa tysiące złotych, bo to nie są jakieś duże kwoty, szczególnie jeśli ktoś zarabia na Vinted, tak? No bo jeśli ty masz dodatkowy dochód i weźmiesz kredyt tylko na potrzeby swojego biznesu i zacznie ci iść lepiej, zaczniesz sprzedawać więcej, szybciej, zarabiać więcej, po prostu będziesz mieć tej kasy, no to przecież ty ten kredyt sobie spłacisz raz dwa, tak? Jak ty weźmiesz kredytu dwa tysiące i będziesz zarabiać tysiąc złotych miesięcznie, to najpóźniej w dwa miesiące spłacisz ten kredyt, więc jest to bardzo, bardzo szybko. Bardzo, bardzo szybko, a jednocześnie będziesz mieć już więcej towaru, sprzęt, e-booki i perspektywy na fajne, fajne dochody w niedalekiej przyszłości. Można rozważyć kwestię tych e-booków zero, na raty zero procent. Jeśli chodzi o skrypty, czy o pakiet Vinted Pro, czy właśnie o Akademię, bo jest to naprawdę mega, mega sprawa. Płacicie z góry tylko jedną ratę, sto szesnaście złotych chyba tam w przypadku tego mniejszego pakietu, sto czterdzieści w przypadku tego drugiego. Kolejna rata jest dopiero za trzydzieści dni, a wy już przez te trzydzieści dni będziecie się uczyć, będziecie działać według moich schematów, korzystać z moich narzędzi, z gotowych hashtagów, z gotowych skryptów, z gotowych strategii i tak dalej. I dzięki temu po prostu wam się to zwróci, kolejne raty sobie zapłacicie z palcem w nosie, a po co też się nadwyrężać, tak? Skoro raty są zero procent, to jeszcze dochodzi tutaj kwestia inflacji, tak? Z, z miesiąca na miesiąc inflacja rośnie, więc tak naprawdę ty jak kupujesz ode mnie cały pakiet e-booków za gotówkę dzisiaj, to tak naprawdę tracisz kilkanaście złotych na tej inflacji, która by po prostu zjadła te pieniądze, yy, wiesz, w tym czasie, prawda? Natomiast bierzesz sobie takie raty zero procent, dzisiaj płacisz stówkę, za miesiąc płacisz stówkę, za dwa miesiące płacisz stówkę i zawsze jeszcze jakaś tam mała dewaluacja tych pieniędzy jest, dzięki czemu po prostu te e-booki wychodzą cię jeszcze, jeszcze taniej. Więc można tutaj pomyśleć, można zakombinować i w taki sposób właśnie sobie popracować, tak? Jest to mega dobre, bo tak jak mówię, no jest to mega dobre źródło, jeśli chodzi o inwestowanie pieniędzy, tak? Nie ma lepszego źródła niż ty, niż twój biznes, szczególnie tak fajny jak Vinted, gdzie tak naprawdę bardzo szybko można odzyskać zainwestowane pieniądze, bardzo szybko można je pomnożyć dzięki czemu po prostu wyjdzie Ci to na zdrowie. Jeśli macie jakieś pytania dotyczące kredytów i tak dalej, to możecie pisać śmiało w komentarzach. Ja tutaj dogram najwyżej jakiś dodatkowy odcinek, jeśli będzie to jakiś cięższy temat, jeśli będzie jakiś prostszy, no to oczywiście odpowiem w komentarzu pod filmem. No i możecie dać znać, co wy myślicie o kredytach. Tak jak mówię, ja, dla mnie to jest mega fajne narzędzie, wielokrotnie z niego korzystałem i to wcale nie znaczy, że jestem biedny, jak biorę kredyty, tylko właśnie korzystam z nich z głową, w konkretnym celu, aby przyspieszyć swój rozwój, aby się nie spowalniać. I to jest właśnie mądre, mądre podejście, mega fajny produkt. Ja też wolę wziąć kredyt niż pytać rodzinę, bo wiecie, jak to jest z rodziną, tak? Zaraz będą jęczeć, sapać, a tak to tutaj jest jakaś jedna wygodna rata, można sobie to ogarniać wszystko i tak dalej. Więc naprawdę mega, mega fajne rozwiązanie. Dziękuję bardzo za wysłanie tego odcinka. Jeśli chcecie więcej takich z ciekawostek z pracy w mBanku, to mogę nagrać. Jeśli jakiś temat jest mi znajomy oczywiście, więc możecie śmiało pytać. Pomyślałem, że tutaj taki odcinek nagram, bo właśnie jest to mega fajnie połączone, jeśli chodzi o Vinted, tak? Można to po-, polecić w jakąś inwestycję, można polecić w te e-booki zero procent. Oczywiście w opisie macie też ten link do, do rat zero procent, ale również na mojej stronie super sprzedawca kropka com, tam też mm, w zakładce po prostu Akademia czy skrypty będzie, będzie dostępny ten, ten e-book. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o tych ratach zero procent, to jest oddzielny odcinek na ten temat na YouTubie. Tam pokazuję ekran, pokazuję, co klikać, jak klikać, gdzie to jest i tak dalej, więc możecie sobie wejść, obejrzeć, jeśli kogoś to interesuje. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję bardzo za wysłanie tego odcinka. Powodzenia w sprzedaży. Słyszymy się niebawem. Cześć!